Ten transporterek na ramię to nasz podstawowy model. Przeznaczony jest dla zwierzaków do sześciu kilogramów. Posiada on jeden otwór wejściowy od przodu. Otwór ten zamykany jest na zamek błyskawiczny. Oczywiście nasz transporterek, tak jak inne modele, składa się na płasko w celu łatwego przechowywania. Dużo klientów określa to mianem, że składa się jak torba na laptopa. Posiada przypinaną wkładkę na spodzie transportera. Do wkładki tej możemy przyczepić higieniczny podkład matę. Transporterek jest bardzo lekki, waży jedynie kilogram dwieście gramów, posiada wygodny pasek na ramię, a także praktyczny uchwyt do ręki. Dobra wentylacja zapewniona jest dzięki otworom w górnej części transportera. W przypadku, gdy jesteśmy u weterynarza i jest problem z wyciągnięciem zwierzaka, możemy otworzyć cały bok transportera, aby wygodnie, y, wyciągnąć psa lub kota z transporterka.